Dzisiaj mój pierwszy film na kanale. Zostawcie łapki w górę, zostawcie subskrypcję na kanale i dzwoneczka. I pokrótce wam powiem wszystko, co tu będzie się na tym kanale dziać. Mm, filmy będą się pojawiać codziennie o, o siedemnastej, no siedemnastej albo o osiemnastej, jak pora dnia mi się uda. I pokrótce też będzie Minecraft, nie Minecraft Prawdziwe Życie, tylko Roblox Prawdziwe Życie. To będzie główna bohaterka tego sezonu pierwszego. No i trochę muszę się rozwinąć w gadżety. Będą też filmy się pojawiać z Robloxa, z Fortnite'a, z Minecrafta będą. Z moją siostrą mogą się też pojawiać filmy, ale nie obiecuję. No. Co miałem, co miałam powiedzieć? Co miałam powiedzieć? Nie pamiętam. Yy, I będzie też się pojawiać... Wiem. Co miałam powiedzieć? Eee... I sorry, stresuję się. I dużo nie będzie, jak nie będzie codziennie filmów, to przepraszam, ale czas, czas i dzień mi nie może, może mi się trafić inny. Ale się postaram codziennie filmy. I sorry za przegłos, jak będzie. I jak słyszycie w tle tą piosenkę, to przepraszam. No. Też będzie dużo filmów z Minecrafta, z Fortnite'a. Też... Czekajcie. Jak się powtarzam, to przepraszam, ale się stresuję bardzo. I też będzie Nikola, no, o, już powiedziałam imię naszej bohaterki. I szuk pierwszego sezonu Roblox Prawdziwe Życie. I szukamy y, też... Szukam, szukamy też y, ekipowiczów. Ja szukam. Do wieku dwunastu lat.
Jak chce, obojętnie jak chcecie. Obojętnie jaki wiek. I wymyślcie bohatera sezonu pierwszego. Nie wiem, kiedy będą odcinki, ale będę pis- będę czytać komentarze, będę widzieć wszystko, co piszecie. Będę... Też ten sezon będzie trochę, jak oglądacie się, no trochę będzie też podobny do odcinków Kalucha. Że na przykład wy będziecie wymyślać też historię Nikoli, młodej Nikoli, co ma szesnaście lat. No i rodzice się jej wyprowadzili z Brookhaven. Też będzie z Berry Avenue, wszystko będzie też na Robloxie. I, i też będzie też, mówi się, dużo chaotycznie tu jest. Bo się po prostu stresuję, ale napiszcie mi w komentarzach, jak umiecie nagrywać, bo to jest moja pierwsza styczność z YouTube'em. No i pokrótce powiedziałam wam.